To jak? To jak? To jak mam to zrobić? Ty się zastopuj, stopuj gadkę, małolacie!
Dobra, jak ci powiem, no...
A z tą gałką do wymiany już!
Dobra. No, otwórz okno po prawej. No bo jak pałkę, jak pałkę mówię.
Kur... Jak się trzęsie! W, w życiu nie widziałem, że automat tak trzęsie!
No.
Ty skręconą, to ty masz mordę, nie gadaj!
Dobra.
Nic nie widzę, babka, babka, nic nie widzę, oddaj rentę. Babka, ty to chyba ledwo prawo jazdy zdała!
No jeszcze?
Stary, co tu robisz? Co tu robisz, koleżko? Ja chyba jestem babuszką po lewej.
Stary, zdałem prawko.
Co? Co?
Zdałem prawko.
Co zrobiłeś?
Zdałem prawko.
Co zrobiłeś, wnuczku? Co zrobiłeś, wnuczku?
Zdałem prawko. Jedziemy.
Jedziemy?
Jedziemy na przejażdżkę.
Jedziemy? O kurna, ej.
Dobra. O kurde, ja nic nie widzę.
Czy tylko ja tak źle widzę? Bo ja jestem starą babcią.
Ej, czemu ja nic nie widzę? A, bo ja mogę widzieć tak. O Boże.
Co tu się dzieje? Co tu się... Ale ty jesteś brzydki.
E, ja ci mówię. Dobra, do przodu.
Ja pie...
E, dobra, do przodu, do przodu, do przodu.
Stary. Do przodu?
Ej, do, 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 do tyłu, stary, kurwa.
No jak do tyłu? To gdzie?
No zmień krążek.
Okej.
O.
Drążek! U... <laughs> Ukradłem drążek! Stary, poczekaj.
Czekaj, czekaj.
Ej, czekaj, bo ja mam jakąś słabą jakość.
No tak jest, no zwiększ sobie ustawienia teraz w tym czasie mi nie wkur... No.
O, screen percent. Co kłamiesz, było? Czekaj! To jest wsteczny. Wsteczny mamy jechać?
Przód! Ej, czemu zaparowałeś szyby?
Przód.
Włącz klimę, włącz klimę szybko!
Gdzie jest klima? Gdzie jest klima?
Kurwa mać!
Gdzie jest klima?
No, no, a, o, dobra.
Czekaj. Dobra, leci, leci, już się roztapia.
Dobra, do przodu, do przodu babka, do przodu babka, dawaj.
Dobra, to jedziemy, już przestawiłeś mi. Dawaj, wnuczku, lecimy, lecimy, pa.
No dawaj, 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 babka.
Ale po, mów mi, mów mi, co widzisz, kochany.
No przód, przód, na exit jedziemy, no.
Dobra, dobra, exit poll, dawaj, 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 dawaj.
Przód, przód, przód. Babciu.
Dawaj, jedziemy, wnusiu, jedziemy zagłosować.
Ej, uważaj, tylko zwolnij z górki, z górki, zwolnisz.
Kur... czekaj, czekaj!
Dobra, i teraz w lewo.
O, poleciało mi coś.
Dobra, nic nie poleciało.
W lewo?
O, dobra, w lewo, w lewo i przód.
O, w dupę, o, w dupę. Czekaj, bo mnie wygina, wnusiu! Wnusiu, ja mam demencję!
<laughs> Nic się nie.
Nie mam demencję!
Kochanie, kochanie, babuszka.
Ej, dobra. Nie mogę się odwrócić, nie mogę się odwrócić.
Dawaj, ku... Ej, bo szyby zamarzają, zwiększ tą klimę, ku...
Kur...
Nie widzę.
Dlaczego ja się tak obracam jak jakiś chory psychicznie? Co tu się dzieje, przepraszam. Partnerem dzisiejszego odcinka jest strona CaseHug. Strona, na której zdobędziesz swoje upragnione skiny do C S dwa i zaczniesz się wyróżniać na tle innych. Ale goat! Otwieraj skrzynki z super dropami. Wariacie, za każde otwarcie dostajesz diamenty w gratisie. A diamenty możesz wymieniać na nowe skiny lub walutę. Twórz bitwy z innymi graczami i zgarniaj ich skiny jak totalny goat! Zdobywaj levele i odbieraj kozackie nagrody za każdy zdobyty poziom. W zakładce Free Cases możesz otwierać darmowe skrzynki co dwadzieścia cztery godziny. Im większy level masz, tym lepsze free case'y otwierasz i wygrywasz o wiele bardziej kozackie nagrody. Chciałbym dodać, że skiny są wypłacane natychmiastowo. Korzystaj z wielu form płatności, takich jak płatność kartą, Blik, krypto lub PayPal. Pamiętaj o używaniu kodu JAWAAN, bo przy doładowaniu otrzymujesz dwadzieścia procent bonusu i dolar na start dla nowych użytkowników. W dodatku z kodem masz szansę wygrać darmowego skina w giveawayu. Więcej informacji znajdziesz w opisie filmu. Dziękuję CaseHug za możliwość współpracy i zapraszam do oglądania. No spokojnie, dobra, zwiększamy klimę. Nie rzucaj!
O Boże, babka, podaj mi tą kartkę.
Ej, gdzie mam jechać?
Nie mam jak, wnusiu!
Nie, bo nie, dobra, już po...
Dobra.
Radio włączyłaś.
Zamknij mordę, zamknij mordę, słuchamy, słuchamy Radia S K.
Wyłącz. Lewo, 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 lewo i pi...
Dobra, czekaj. Moja głowa się kręci.
Lewo i pi... Nie słyszę, ku... Cześć to gówno, wyłącz to!
Zamknij pi... Lecimy.
No go, go, go!
Patrz! Patrz!
Lewo, lewo, ku... lewo, do tyłu, do tyłu, do tyłu!
Lewo! Hamuj!
No i uderzyliśmy.
A to ciul, to... Wnuczku, to jest stare auto, tego nie pomalujesz!
E, nie. Do tyłu, szm...
Ej, dlaczego ja się tak odbijam, jak ostatnia ch**a? Dobra, nie mów tak do mnie, jestem twoją babcią. I dobra, co teraz? Co teraz?
Cofaj, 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 a cofaj, babka, no!
Cofać? Dobra, cofamy, babka.
Ty, dobra, ty mnie wkur... się zamieniamy.
Dobra, czekaj.
Mocno, k***a, w prawo cofaj.
Dobra, dawaj!
No debilko, k***a.
Kierownica! Z kierownicę! Ty chuj!
Masz, no debilu, nie rzucaj, masz.
O nie! Włóż mi ją! Włóż mi ją, bo ja nie ogarniam!
No leży pod tobą! Ty jesteś ślepy?
No k***a, ja się kręcę.
Dobra, ty, dobra, wiesz co, ty masz jakieś ustawienia spier... bo to jest niemożliwe, żeby tak to grać.
No nie, no poczekaj. Niemożliwe, bo mi się cały czas odwraca.
Światło ci zapaliłem, babciu.
Stopwatch. O, i teraz!
No, lewo, lewo i pełna k***a.
No.
No, dawaj, babka.
Dawaj, babka!
Do przodu, do przodu, k***a.
Nie mogę nacisnąć! Z się. Klima za duża. O kur... Czekaj. No interact. No to interaktuje. Nie mogę, patrz, nie mogę tego użyć.
Do przodu, szm...
No daję do przodu. O, jest.
To otworzę szybę, otworzę szybę.
Dobra. I gdzie lecisz? Gdzie lecimy, wnusiu?
Czekaj, otwieram szybę, bo jest gorąco.
Wnusiu, gdzie lecimy, się pytam.
Dobra, i teraz pełna k***a. Nie tak, nie tak, nie tak! O kurwa!
To jak? To jak? To jak mam to zrobić?
Dobra, e, wsteczny w lewo, wsteczny w lewo, lewo, wsteczny.
Ku...
Dobra, lewo, lewo kręć kierownicą i wsteczny, jest git. Nic się nie stało. Jak ci powiem stop, to stopuj, okej?
Ty się zastopuj, stopuj gadkę, małolacie!
Dobra, jak ci powiem, no dawaj, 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 cofaj, no cofaj, k***a, pauzujesz, śmieciu.
No bo, ku... bo ciężko idzie.
Dawaj, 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 jeszcze, jeszcze, stop.
I co? Ile, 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 ile?
Stop i teraz pełna w prawo lekko, leciutko w prawo i pełna przód.
Dobra. A z tą gałką do wymiany już!
<laughs> Dobra, dobra, w prawo leciutko, no. Gdzieś tak, no za bardzo, za bardzo, ale dobra, niech będzie, niech będzie.
No, mordy zamknij, lecimy.
Dobra, prawo i jak ci powiem, to lewo, okej?
Dobra.
Gazuj, nie gadaj, babka.
No k***, tu są jak...
I lewo, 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 lewo!
Nie!
Nie patrz na mnie!
Czemu moja głowa się odwraca? Nie mogę gwałtownych ruchów robić, ona jest wtedy taka p***ta.
Lewo, lewo. Dobra, ty masz jakieś sensitivity popierdolone, no.
Dobra, i co? I lekko w lewo. Dobrze, wnusiu? I lecimy. Jak bardzo w lewo jeszcze?
A ja nie patrzę teraz, sorry, czytałem gazetę, kur...
No k***a!
Lewo, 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 lewo. Jak ci powiem, to prawo. Dawaj, pełna, pełna p... No prawo, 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 prawo!
Kur! Kur...
Dwa.
O!
O, cześć.
Wnusiu!
Leżę ci na kolanach.
Wnusiu, zejdź mi z kolan, mam demencję.
Czekaj, umarłem, umarłem. Co jest?
Wnuczku, wydalej, bo mnie denerwujesz.
Nie, dobra, jest git, jest git, jest git, jest git, jest git.
Wnuczku, wnuczku, chodź do, się, chodź do przodu, chodź do przodu, chodź do przodu.
No, co ty odjebałeś?
O! What the fuck? What the fuck? Co ty zrobiłeś?
No kur...
No rzucasz?
Chodź, wnuczku, chodź na kierowniczkę, chodź, chodź, przejedziesz się, przejedziesz się ze mną.
Zostaw mnie, jestem z autem!
<laughs> Lecimy!
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Pełna do przodu!
No stoisz w aucie, debilu, ja nic nie widzę, ja, nic, ja widzę niebieski ekran cały. Widzę blachę auta, no włóż mnie z powrotem, k***a, babo stara.
Zamknij mordę, lecimy.
No pomóż mi, nic nie widzę.
Nie mam jak cię włożyć, jak cię mam włożyć?
No kurwa, to ty mnie podnosisz, debilu.
Jak ty się zacięłaś, łachmycka.
Jeszcze raz, wszystko, o, k***a.
Wnuczku, wnuczku, posłuchaj mnie.
Dobra, montuj te P...
No ty się, przecież są zamontowane.
Ale Q E masz takie, żeby zrób Q i E.
Aha, bo ja, okej.
Dobra, i teraz E kliknij.
<laughs> To wszystko zmienia.
E kliknij, kliknij E. O, widzisz, jest, o, no ale bieg zmień, a można przedni do przodu.
Zamknij japę!
A.
Zamknij japę! Dobra. No i znów mi wypadł! Co te tak odpadają, no? I gdzie mam jechać?
No ale prosto kierownica, rozumiesz co znaczy prosto?
Dobra, jest prosto.
No to jedź, ku...
Teraz jest.
No.
Czekaj, teraz jest prosto. Lecimy.
No pełna nie pier... I lewo, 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 lewo!
Dobra, lecimy.
Ku...
Wnusiu.
Wszystko odpadło.
Wnusiu, posłuchaj mnie. Posłuchaj mnie, wnusiu.
Ty jedziesz do przodu.
Spokojnie.
Rakieta.
Cofniemy się lekko. Wnuczku, spokojnie, spokojnie, serio.
Wszystko mi odpadło.
Babka umie prowadzić, chyba że jej kierownica wypada. Dobra, jest już do przodu. Skręcamy w lewo.
Jak do przodu, k***a? Ty debilko, ściana jest przed tobą. Dobra, dasz radę, dasz radę, go, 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 pełna.
No, łachmy to.
Dawaj, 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 dawaj.
I jak jeszcze?
I dobra, jeszcze, jeszcze przód teraz kawałek, kawałek przód, dobra, jedź, jedź.
No, mów, mów mi jak, mów.
Prawo full, full prawo, full prawo, full prawo, full prawo, full prawo i jedź.
Full prawa, no. Jadę.
O kur... lekko mniej niż full, lekko mniej niż full, lekko mniej niż full, lekko mniej niż full i dawaj, pełna...
No. Dobra, dobra.
Ty, jak teraz pojedziesz, to chyba zajesz kółko zajebiste, idealnie cały łuk, dawaj, no prawo, k***, no idziesz prosto.
Dalej? Dobra.
Prawo, teraz full prawo, full prawo, no dawaj, dawaj, prawo, prawo, prawo.
Dobra, dobra, synku. No, dobra, prawo.
O, teraz prawo, no nice, prawo, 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 ładnie, ładnie, leć, leć, tosuj, tosuj, to.
I co teraz? Dobra, wnusiu, bo ja mam...
Lewo, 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 lekko, lewo, lekko, nice, prosto, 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 prosto.
Wnusiu, ja mam siedemdziesiąt lat.
Ej, zajebiście, zajebiście robisz, zajebiście robisz, zajebiście, prawo, prawo, babka, błagam cię. Prawo, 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 ej, jest super, jest super, serio.
Wnusiu. Wnusiu, wnusiu, ja mam siedemdziesiąt lat.
Wyjedziemy, pełna, prosto, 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 prostuj to ty.
Mój mąż ostatnio się do galerii. Powtarzam. Dobra. Oj, nie mów tak, ja tylko mam osiemdziesiąt lat. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, prosto, prosto, teraz masz próg zwalniający, dodaj gazu.
No nie, na progu zwalniam, patrz.
O, no dodaj gazu.
Ja pacholin. Popatrz, leciutko.
Przejedź ten próg, dobra, babka, babka.
No.
Ja, nie, zaparowałaś mi szyby, zaparowałaś mi szyby.
Babka, oddaj rentę. Dobra, czekaj.
Dobra, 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 dobra i będzie super.
Opsa. Lecimy.
Teraz lekko prosto, leciutko i prawo full.
Prawo teraz full?
No, coś takiego będzie git, no.
Dobra. Babka, oddaj rentę!
Super jest, super babciu. Ej, dobra, le, stop, prosto, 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 prosto.
Babka. Dobra.
Prosto, jedź prosto bardziej, tak dodaj troszeczkę gazu więcej.
Dobra, dobra, wnusiu, dobra, wnusiu.
Dobra, super. O, i prawo, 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 full, full, full.
Dobra, pa, pa, driftem, driftem.
Ej, dobra, dobra, wyjeżdżamy, wyjeżdżamy, wyjeżdżamy.
Aserka Boża, aserka Boża.
Dobra, prosto, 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 prosto.
Dobra, aserka Boża.
Kręciłem, dobra. Wykręciło, checkpoint, mamy checkpoint, mamy checkpointa.
Jedź, jedź prosto, jedź prosto, możesz szybciej, możesz szybciej, jedziemy daleko.
Ty, a co jak mi check engine w...
Nie ma check engine. Stój, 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 stój!
Jeb, no.
Prawo, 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 prawo i full, i full prawo, full prawo.
Dobra. Dobra, wnusiu, dobra, ale z tobą się współpracuję.
E, dobra, mniej, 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 dobra, prosto, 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 naprawisz to, naprawisz to, naprawisz to.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Prosto i powiem ci kiedy prawo.
Dobra.
Prawo, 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 teraz już. Ty, idealnie się zmieni.
Je!
Prosto, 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 stój, stój, stój.
Bokiem.
Lewo, lewo, leciutko, lewo, leciutko, lewo, leciutko.
No.
Ty, teraz musimy zapłacić, babciu. E, lewo, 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 lewo.
Komu kurwa? Ja za nic płacić nie będę!
Zamknij mordę i jedź do przodu, proszę. Prawo, prawo, prawo.
No.
Także wyprostuj auto, wyprostuj auto, jakbyś prosto, błagam, zrobimy ten level, proszę, błagam.
No.
Prawo, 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 babciu, prawo, prawo.
O.
Dobra, stój, stój, stop, to stój. Ty, cofnij lekko, cofnij do tyłu, bo musimy zapłacić.
No. Dobra.
Babciu, musimy zapłacić.
Nie, nie będę za nic płacić im.
Dobra, yy, babciu, musisz, dobra, słuchaj, ważna rzecz. Otwórz okno po prawej, tamo. <laughs> No, otwórz okno po prawej.
<laughs>
No błagam, k***a, otwórz to okno po prawej. Ty, ja otworzę, ja otworzę, czekaj.
Ty możesz, ja nie mogę.
E, tylko musisz mi monetę, monetę mi rzucisz, monetę mi rzucisz.
Czekaj, mogę.
Czekaj, monetę mi rzuć, monetę mi rzuć, rzuć mi do tyłu monetę.
Dobra, czekaj, wnuczku, bo muszę <laughs> się nie zajrzeć.
Rzuć mi k***a, monetę, babka, ja pier... No umiesz?
Dobra, dawaj rentę, babka.
Podaj.
Trzymaj.
<laughs> To podaj mi ją. Dobra, super, dziękuję.
Masz, podniesę.
Jak się rzuca? O, nie dorzucę, nie ma opcji.
Jak nie do...
No nie dorzucę, a czekaj, może dorzucę, czekaj, spróbuję.
Co za imbecyl.
O, daj jeszcze jedną.
Nie, nie.
<laughs> No nie dorzucę, nie dorzucę, nie mogę dorzucić. Nie mogę dorzucić.
No to muszę podjechać bliżej, debilu. Przecież nie mam jeszcze jednej, to była ostatnia! Nie jest.
Jak trzy leżą, debilku. <laughs> Dawaj tą monetę.
Masz! A poczekaj, ja tam podjadę, lachonie.
Dobra, i podjedź troszkę, no. No w prawo, w prawo, proszę, prawo wstecz, prawo wstecz, prawo wstecz.
Dobra.
I dojedziesz, dojedziesz, dojedziesz. Prawo wstecz, pełna dawaj, babka.
Czekaj.
No dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
No dawaj, ku... Dobra, no i teraz musisz jakby wyprostować lewo, lewo wyprostuj, wstecz.
No.
Jeszcze, jeszcze. I prosto, prosto, stój! I prosto jedź, prosto jedź, prosto jedź, ale będzie super.
Dobra. Ale my jesteśmy k***a drifty, ty.
Ty, jak ty... Dobra, prosto, ku... Do przodu!
No jedzie prosto!
Do przodu, do przodu, rozumiesz, do przodu?
No, i, no to jest prosto!
Ale do przodu! Do przodu!
O ku... <laughs> Wnusiu, musisz mi wybaczyć!
Do przodu! Babka, no dobra, babka.
Babka renty nie dostała!
Babka w prawo lekko, w prawo lekko, leciutko, leciutko w prawo.
Dobra, babka.
Dobra, leciutko i prosto, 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 dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
No prawo jeszcze troszeczkę, możesz, możesz, niunia.
Dobra, Ninka.
Niunia, nie pierdolaj.
Dobra, dobra. Dobra.
Dobra, ja to wrzucę zaraz. No i prosto, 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 leciutko, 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 leciutko.
Dobra. Dobrze.
Stój!
Op!
Uwaga!
I?
Jest! Jedziemy!
I co?
Otworzył się szlaban, otworzył się szlaban, pełna przód, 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 przód!
I ja lecimy! Szybko!
Dobra, jedź, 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 jedź babciu, nie, nie, nie bój się.
Jeszcze?
Tak, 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 tak. I teraz uwaga, stój, prawo.
No ej, check engine! Check engine! Co robi się? Co robi się?
Kur... Wyłącz na sekundę, zresetuj auto, zresetuj auto, wyłącz, wyłącz silnik, wyłącz silnik. No, kluczyk, umiesz kluczyk?
Szybko! Nie mogę! Ku...
O kur... tragedia.
Co jest?
Ja jestem babcią. O kur...
Babka, oddaj rentę! Zmieniaj klimę, bo nic nie widzę!
Dobra.
Zmieniaj klimę!
No dobra, już, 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 już zamknij. Dobra. O tak się jedzie. Dobra, przecież to jest p.
Klimę zmień, imbecylu!
No już jest, już jest, wszystko widzisz przecież.
Dobra, no gówno widzę tak właściwie, ale...
Dobra.
Dobra, dobra, babka, babka, babka!
No, prawo, lewo? No, prawo pewnie.
No nie, prosto!
Jak prosto?
A nie, prawo, prawo, prawo.
Prawo, no.
Ej, ja nic nie widzę, dobra, prawo, no, prawo.
No W kliknij, W kliknij, ku... Lepiej go pier...
No mam w lebiego, lewo, lewo, lewo!
No jadę lewo, ku...
Ale powoli, bo ty się śpieszysz, babka, jak na...
No ja nie będę ku... No jechał jak ty się...
Czekaj, bo za gorąco, ty musisz dawać na dwie kreski! Za gorąco jest!
Jakie dwie kreski? Kierownica mi odpadła z kur... Czekaj.
<laughs>
<laughs> Dobra, już zmniejszam, już zmniejszam, przepraszam, wnusiu.
Babka, babka!
Dobra.
Daj tą klimę!
Mów mi, gdzie jechać. Gdzie jechać?
Prosto, prosto, babka, prosto! Jedź prosto, babka, babka!
No. No jadę, jadę prosto, no.
I teraz, no prosto jeszcze chwilkę.
Śmieciu.
Dobra, i w prawo, w prawo, w prawo kręć, babka, babka, w prawo, w prawo, bo rentę wołają, o rentę wołają. Stój! Na prosto stój!
Nie stresuj mnie, no, jest prosto.
I lecisz prosto, i lecisz prosto, mała. Lecisz, Dziuńka, pokaż im, pokaż jak się do galerii.
Oba ku...
Nie, nie! Dobra, lekko w prawo, babka, lekko w prawo, ale minimalnie, minimalnie.
Oba, jest git, jest git, no.
I dawaj, prosty, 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 babka, prosty, prosty. Dobrze, dobrze, babka, dobrze, babka.
No ja lepiej jeżdżę niż ty, ku...
Babka, jakbyś po ręce leciała, jakbyś po ręce leciała, pamiętaj, pamiętaj, nie!
Dobra!
Nie.
<laughs> No to nie mów mi tak.
Dobra, przepraszam, babka, przepraszam, trochę mnie poniosło.
No.
Dawaj, prosto, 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 babka.
No co teraz?
A teraz czeka cię trudne wyzwanie. Hugokopter tak zwany. Jeszcze, jeszcze, ale tak powoli, powoli, powoli i kręć w prawo, kręć w prawo, babka, kręć w prawo. E, stój, stój, stój! Cofaj.
Jak cofać? Ja nie umiem cofać.
Kur...
Czekaj.
Cofnij tą gałkę w tył, jakbyś pałkę op***ała jak dziewięćdziesiąt. O, babka, stój!
<laughs> No jak pałkę, jak pałkę mówię.
Kur... Jak się trzęsie! W, w życiu nie widziałem, że automat tak trzęsie.
No.
Dobra.
No prosto czy jak?
Ja jeszcze lekko w tył, leciutko, minimalnie w tył.
Ale na proste koła, czy w prawo, czy w lewo, czy jak?
Gówno, byle jak. Stój, stój, ba- o babka, jak ty rzucasz?
<laughs> No ja dobrze jadę właśnie, ty jeździsz.
Dawaj, kręć w prawo maleńka, kręć w prawo maleńka, kręć w prawo maleńka. I teraz, w...
Dobra, ale do przodu?
no do przodu, do dupy, ale nie do przodu. Dawaj do przodu.
Dobra, ale...
Ale, ale tak powoli musisz kręcić. Max, Max, prawa, Max, babka, Max!
Max prawa, ku... Dobra!
Babka, zwolnij, stój, stój!
O w lewo, kręcę, w lewo, kręcę, ku... Czekaj, czekaj, już, już, już.
Stój, stop, stop, stop.
Stop, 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 klimę trzeba naprawić, no.
Nic nie widzę.
Dobra, już, już, wnusiu, nie pierdol.
Spuszczę okna, synku, bo kurno nic nie widzę. Dobra, i w prawo, w prawo lekko.
Lekko w prawo i do przodu, tak?
I do przodu, babka. I powoli, powoli, jakbyś normalnie... Ob...
Wiesz, leciutko, z wyczuciem.
Finezyjnie, ku...
Stój! Prostuj, prostuj, babka. Lekko w lewo, minimalnie w lewo, minimalnie, o jedną kreskę w lewo, no.
No.
I teraz, e, stój! Spróbuj kręcić max lewo. I powoli, powoli, ja ci powiem, czy się zmieścisz.
O, tak!
Babka, ku... Stój! Stój! No, babka.
Zmieściłem się czy nie?
No, gówno się nie zmieściłaś, babka, światło ci zapalę, to umrzesz.
No, i gdzie mam jechać? Mów mi.
W prawo kręć, max, bo to jest mała uliczka.
Mała uliczka, kur... Dlatego tak ciężko.
No stój, powoli, no, bo nas rozwalisz.
Jak powoli, kur... Jak powoli, no.
Cofaj, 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 na prosto, ale na prosto, babka, ty jesteś idiotką, babka.
W nukle biega, w nukle biega, w nukle biega, w nukle biega.
Dobra, prawa, prosto, prosto.
Dobra, i teraz przód? Dobra, pomału, jak chciałeś.
Dawaj, dawaj. Nic nie widzę, babka, babka, nic nie widzę, oddaj rentę.
Kur... mów.
Ej, co jest? Umarłem!
Jak umarłeś?
Jakaś szybka.
Zamarzłeś na chwilę.
Dobra, poczekaj, babka.
<laughs> Wygląda jak menel.
A ty wyglądasz, jakbyś miała demencję. Dawaj, dawaj, w prawo.
Dobra, czekaj, podgrzeję to trochę bardziej.
O!
O kur... Przepraszam, <laughs> przepraszam, wnuczku. Czekaj.
<laughs> Babka! Babka! No babka, co ty mi zarzucasz tutaj tematem, no?
Już, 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 już. Kur... Palisz, czekaj.
No kur... Dobra, cofaj na prostych, cofaj na prostych.
Na prostych, dobra.
Dobra, stój, stój, stój! Gdzieś się rozpędzasz?
No stoję, wnuku.
Prawa max, prawa max i do przodu.
Dobra, opa.
Dawaj, babka. Dawaj, robimy ten zakręcik. Dawaj, babka, dawaj, babka. Już jest coraz lepiej, coraz większy progres robić, babka.
Dobra, dobra. No jeszcze?
Babka, ty to chyba ledwo prawo jazdy zdała! O, zrobiliśmy ten łuk! Stój!
Dobra, i co teraz?
Minimalnie w prawo jeszcze, minimalnie w prawo. Czekaj, o i prosto. Stój, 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 stój. I prostuj, prostuj, mała. Prostuj, mała, obskrobisz mi potem banana. Dawaj, lecisz, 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 babka.
Dobra!
Ręce oddaj, gdzie w lewo skręcasz, idiotko tempa.
Idzie. W lewo?
Cofaj, no nie w lewo, ty skręcasz w lewo, co ty ślepa jesteś. Dobra, stój, stój, stój. I max w lewo, max w lewo.
Teraz w lewo, bo widzę strzałkę.
Stój, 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 babka, tu jest parkometr.
O kur... Czekaj! Ja p... To bym mów wcześniej, że będzie jakaś przeszkoda, kur...
No ale ja nie widziałem, aż kierownica ci wypadła, kobieto.
Czekaj, bo to trzeba nawrócić, kur... Miednica mi wypadła z no.
Wyłącz te radio, bo cię sprzedam. Dobra, babka, podjeżdżasz do lewej, podjeżdżasz do lewej, ale powoli, powoli, powoli.
Do lewej? Do lewej powoli, okej.
Powoli. No, ej, stój, stój, stój. Kręć lekko w prawo, minimalnie.
Prawo? Dobra, no.
I, i raz y, ćmoknij tak.
No, no,
No i masz po lewej swojej. Dobra, możesz podjechać bardziej, to ja będę miał. Tylko mi odpal, odpal mi, bo zimki.
no. Dobra.
Babka, klimę mi odpal.
Otwórz tą szybę, kur...
Od, odpal mi klimę, ja nie mam, nie mam gałki.
Ale na ciepło... A, na zimno, na zimno.
Daj mi gałkę, daj mi gałkę.
Jak skąd mam ci...
Dobra, wziąłem z drugiej strony.
A masz, masz szczeniaku.
Wziąłem z drugiej strony, zamknij mordę.
Masz tej drugą, dwie gałki.
Ty gałkę, co ty robiłaś w dziewięćdziesiątym siódmym.
Muszkatołową masz.
Bilecik, bilecik oddaj.
A skąd mam wziąć lecik? A jest.
Ty kontroli.
Parking ticket, masz.
Dawaj mnie to, babka.
Tylko traf, daj to dobrze.
Weszło, babka, weszło, babka, lecimy.
O, dobra. No to patrz teraz, patrz teraz, ja sam.
Prosta, dawaj, dawaj, lecisz. Ale stój, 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 w rynny lecisz.
No i co? Dobrze jest, czy nie? Jest dobrze?
Babka, ty nas, nas prawie zabiłaś. Ty jesteś po, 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 cofaj, cofaj babka, cofaj, ale powoli!
Dobrze pojechałem. Dobra. No jest powoli.
No ty powoli, to ty dojrzewasz.
Dobra, ja, Janek. Wyłącz to gówno, bo nic nie widzę, zabijesz nas.
Zamknij mordę, zamknij mordę.
Prawo, lewo, lewo.
Tył!
A tył, no to mów. Ty nic nie mówisz, tylko pier...
Ty jesteś tępą dzidą.
sam do siebie.
Stój.
No, no stoję.
I lewo, Max.
Lewo, max i przód, tak?
Babka, babka, bo cię sprzedam. Babka, bo cię sprzedam. I lecisz do przodu, babka.
Dobra!
Ale stój, stój, stój. Ja wiesz co...
Czekaj, Jane. Kurwa, czekaj, wnusiu.
Babka, sprzedawaj, sprzedawaj. O kur...
Teraz ty. A i co to za k***a mam?
Wnusiu. Ty masz kasetę w mordzie. <laughs> Wnusiu, wnusiu. <laughs> Oddaj tą kasetę, bo...
O, dziękuję.
Pier... kasetę.
Ty, nic nie widzę, nic nie widzę, babka. Kur...
Dobra, od... O, panie...
Kurwa!
To wąsika!
Kurwa!
Tylko wąsika straciłeś, tylko <laughs> wąsika straciłeś. Spokojnie, spokojnie, synku. Lecimy, ja wiem mniej więcej jak to było.
No przód, przód. No i lewo tam było, no zaraz, ale to jeszcze chwila. Na razie jedź przód. I teraz, czekaj, jeszcze do połowy auta i lewo.
Ale wiesz co ja bym zrobiła? Lekko ten...
Lewo, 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 full, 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 full.
Pół bokiem!
Czekaj, bo leżę przodu.
Straciłam kierownicę.
Możesz mnie postawić z powrotem na moje miejsce?
Jureczku, Jureczku.
No jak ty to robisz? Ja ci ani razu nie w***łem. Ty mnie musisz sam stać.
Jureczku, czemu ty liżesz mi podłokietnik? O, Jurek.
No ja nie żyję, ja nie... O, dobra, już żyję.
Żyjesz, Jurek, przestań.
Dobra, cofnij w prawo, w prawo i cofnij.
Czekaj, bo się kasetka skończyła. Daj mi kasetkę, daj mi kasetkę.
No przecież to ty bierzesz, k***a.
Zamknij mordę, zamknij mordę tam. Dobra.
Prawo i cofaj.
Dobra. Prawo cofka.
No, Niunia, już, stój, już, stój.
No.
I teraz przód, lewo lekko.
Dobra. Przód!
Przód, lewo lekko i dawaj, k***a, trochę.
Lewa lekka. I lecimy, lecimy. Do Sandomierza!
Dawaj, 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 dawaj. Prostuj, prostuj, prostuj. Dobrze, Niunia, i lecisz przód.
Do Sandomierza lecimy.
Lewo, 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 lekko, lekko, lewo, lewo, lekko, lewo, lewo.
Do Sandomierza!
Lewo, lekko jeszcze, żebyś wyprostowała kółeczka, bo lecisz teraz w prawą ścianę.
Dobra, dobra.
A umiesz kur... szybciej, bo ty chuj jeździsz jak wieśniak. Ładnie, teraz stój, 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 stój! W prawo.
Nie mów tak o moim wnusiu!
Na full prawo, full prawo, spróbuj, może to wykręcić jakoś. Przód, przód, przód!
Klej, klej mordę, babka.
Przód, nie tył!
Zamknij się, zamknij się, żulu.
Dobra. Nic nie widzę, nic nie widzę już teraz, teraz zgaduję. Przód, pełna tyta, prawo i lecisz, babka. Ku...
No, wnusiu.
To ci gazu dał. Trzymaj tą kierownicę, sz***o.
Kto mi gaz dał? Ja bym chciał ci po, chciała ci powiedzieć, ale, ale, ale nie będę mówił, <laughs> ale nie będę mówiła.
<laughs> Odłóż mnie, odłóż mnie, kurwa. Dobra, wycofaj, babka.
Leżeć, leż, synku.
Wycofaj, wycofaj, wycofaj.
No możesz stać?
Puść mnie, puść mnie, to wstanę.
No.
Dobra, już.
Dobra, wnusiu.
Boże, cofnij trochę.
Cofać, dobra, dobra.
Cofnij w lewo, cofnij w lewo, lewo i cofka.
Dobra, wnusiu.
No, mocno, mocno. Dobra, i stój. Dobra, i prawo full i przód.
Dobra. Dobra, prawo full i po! O to.
Ty jesteś upośledzony. Jesteś upośledzony.
Jak już to o! A! Upośledzona, debilu!
Dobra, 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 dobra.
Płci nie poznajesz?
Prawo, prawo, Boże, jak, jak ty jeździsz na tle mnie? Ja zajebiście jeździłem.
Ja koniu.
Prosto, kawałek prosto, bez skręcania.
No.
Teraz prawo full. Stój! Od razu hamuj! Wieśniaru, cofnij. Jezus, jak ty jeździsz?
Zaraz stąd wyjdziesz! Zaraz stąd wyjdziesz! Posłuchaj mnie!
Weź, cofnij.
Posłuchaj mnie!
Nie, nie gadaj do mnie, tylko cofnij.
Gówno dostaniesz, a nie czupa czupsa!
Cofnij, zamknij ryj, cofnij, cofnij, bo będziemy to dwie godziny robić.
Gówno dostaniesz!
Cofaj! Kur... Nie tym.
A.
Przód, prawo, gaz. Ale nie aż...
To lubię!
Dobra, stój, idealnie.
O!
Ej, szczerze, idealnie, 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 teraz prosto.
Driftem! Widziałeś babkę driftem? Widziałeś babkę driftem?
Prosto, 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 prosto. Napraw mi szyby i prosto jedź. Prosto jedź, nie skręcone koła.
Czekaj, babka, czekaj.
Nie skrę...
Dobra, prosto jedź.
Masz skręcone koła.
Ty, skręconą to ty masz mordę, nie gadaj.
Dobra. Jedź, jedź, pra... jedź, jedź, długo, długo jedź.
Dobra. Długo? Jak długo?
Powiem ci stop, no jedź, jedź. Prawo lekko i no, jeszcze trochę jedź.
Dobra, Jurand.
Dobra, już, no, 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 zostaw już. Prosto koła i jedź prosto. Jedź prosto, jedź, jedź.
Dobra.
Hamuj, hamuj, hamuj!
Dobra.
Babka, cofnij lekko, cofnij lekko i będzie super.
Aż tak przypierdoliłam?
Lekko, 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 lekko. Cofnij, nie dol. Ej, bo mam kasetę w mordzie, wyjmij mi ją z mordy, wyjmij mi ją z mordy!
O.
Z mordy mi wyjmij! Z mordy mi wyjmij kasetę! No wyjmij mi to z ryja, dziękuję. Słuchaj teraz, teraz słuchaj mnie.
O. Co tam, Nuziu?
Dobra, e, cofnij jeszcze troszkę, Niunia.
Co wam?
Troszeczkę gazu, troszeczkę gazu. No, ale nie tak ku... no, no. O, no to.
Co?
Lewo, tył, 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 no. Jeszcze, jeszcze. Stop! I teraz prawo, przód.
Prawo, prawo przód.
I leciutko, leciutko.
Leciutko prawo przód?
Nic nie widzę, nic nie widzę już. Napraw mi klimę.
Leciutko prawo przód, czy co?
No leciutko klikaj trochę. Ale mocno koła skręć, ty ku...
No to pytam się mocno, czy lekko. I co?
Dobra, dobra, pięknie. Stój! I prostuj. Prostuj koła na full i pełna...
To stój, to stój!
Dobra, ale nie tak, nie tak, nie tak. Aż tak to nie. Lekko w prawo możesz. Jeżeli chcesz tak przypierdolać, to leciutko w prawo i teraz prostuj. <gasps> O lewo, lewo, lewo!
Potrąciłem Marka?
Nie, zajebał, to jest git.
A Jurka potrąciłem. Nie masz oka!
Odstawisz.
Nie masz oka!
To mnie Spokój się.
Już masz oka.
Dobra, lewo, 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 przód, lewo, przód.
Czekaj, bo muszę mordę komuś zatkać.
Lewo, lewo, lekko. E, się zgubił, się zgubił, babciu.
No jednego mam z tyłu.
<laughs> Dobra, git. No gaz lewo, lekko, lekko.
Ga-
A, w, w aucie jesteśmy, dobra, to cofnij lekko. Cofnij, e, kierownica w prawo lekko i cofnij.
Kierownica w prawo lekko.
I cofnij, k***o, wsteczny, rozumiesz?
No to już daję!
Dobrze, no. Dobra, teraz przód, lewo lekko. Dobra, nawet, nawet nie lekko, może być prosto i lekko, leciutko w lewo, leciutko, minimalnie, minimalnie.
Dobra, dobra, wnusiu.
Gentle, gentle, gentle i lecisz. No i teraz prosto już.
Dobra, lecimy.
No ale nie widzę, nie widzę, nie widzę, k***a, włącz mi ogrzewanie.
No to mów, to mów szybciej.
Ale ty nie widzisz?
No nie widzę, bo przecież nie patrzę w góry, tępy jełopie.
Leciutko w lewo, leciutko w lewo, bo zaraz p***imy w Cadillaca.
Jeszcze? <laughs> Nie, to szkoda by było.
Dobra, no prosto, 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 prosto.
Szkoda by było.
I jedź, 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 będzie super, babciu.
Dobra, dawaj wnuczek. Dawaj wnuczek.
Prawo lekko, leciutko w prawo, leciutko w prawo i przerywaj tej jazdy, co się godzinę będę wyjeżdżał z tego parkingu.
Prawo. Dobra, dobra.
Dobra, i teraz tak, jedź, jedź, jedź prosto, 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 jedź, prosto, jedź, prosto, jedź, prosto.
Prosto, prostować?
Prosto, prosto, leć lekko, leciutko, leciutko, leciutko i teraz full p***.
Dobra, lecimy.
O No, git, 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 super, super, prosto koło, prosto koło, prosto koło.
Coś zrobię. Dobra, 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 pa.
I jedź do przodu, lekko, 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 lekko i lekko w lewo, leciutko w lewo. No, no, no już teraz widzisz ten spadek, co nie? No to lecimy w dół, dawaj, babka.
Ta. Lecimy w dół? Lecimy w dół? Ja pier...
Leć, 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 super jest.
Hopek tu jest.
Super, hopka, dobra, w prawo, lekko i hopka, no. Hopla. Leciutko w prawo, leciutko w prawo, leciutko w prawo, babciu.
Opajdana. Ej, nie mogę kierować, co się dzieje?
I... No bo odpadł.
A.
Dobra, i w prawo, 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 kurwa.
Spokojnie widzę, widzę, debilu.
Dobra, e, prosto, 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 e, prawo, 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 stój, stój, bo muszę hasło jakieś wpisać. E, podjedź lekko do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, prawa, prawa przód leciutko.
Jakie hasło?
Czekaj, no jeszcze trochę, jeszcze trochę podjedź, babko, bo nie kliknę, no. I jakie to hasło jest? Kur... Stój i mi wyjmij to z ryja!
Co?
Wyjmij mi z ryja!
Co? Ja p***, czy ty musisz tak te kasety?
Dobra. E, weź i na prawo się przesuń i znajdź jakieś hasło, bo my nie znamy tego hasła.
Jakie hasło?
E, coś muszę tutaj wpisać, wpisać muszę jakieś hasło, no. No nie wiem jakie, no sprawdź, szukaj!
Jakie hasło, wnusiu?
Posuń się, D, kliknij, D i poszukaj tam po prawo jakiegoś hasła, no.
A, czekaj.
O, code, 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 jaki code?
Ja.
Jaki code tam jest?
Gdzie... W... Nie, get out of the... Coś tam, czekaj.
No podaj mi to, k***, podaj mi! Tam był kod, tam był kod!
To nie to! Gdzie?
Po prawo! Daj mi to, daj mi to.
A, rzeczywiście jest, rzeczywiście jest. Ale tu nie ma kodu.
Daj mi to, daj mi to do tyłu, daj mi to do tyłu, ja to wpiszę, nie będziesz nic robiła, proszę cię.
Dobra, proszę, proszę debilu.
Dobra.
I co tam masz?
Remember the code is always.
No, co?
Doesn't work.
Always.
Zapal światło. Może pod światło będzie widać.
Kurna.
Pod światło będzie widać, zapal światło.
No ty, ja nie mogę, idioto!
Kur... mać, czekaj babka, bo ty umiesz. Teraz będzie widać? Te, widać.
Nie, dol, że to U V jest.
Kurwa, zasłonięte jest. Te, jeszcze bardziej trzeba jakoś zapalić światło. Jak to zapalić jeszcze bardziej światło?
Nusiu, nie da się. Mogę cię podjarać, poczekaj.
Kurwa, dobra, spróbuję. Nie no, widać tutaj tak szczerze. No, ale lepiej widać.
A to?
Ale się szma... Zgaś.
Ej!
<laughs> Kurwa!
Pali się! Pali się! Jak?
No to takie... Dobra, na code is always, no.
C Gówno, a nie always. Kod, kod jest always.
Czekaj, ee...
Nie, to ja mam to w dupie, ja nie gram. Szczerze, szczerze, mam w p*** ten kod. Ja za dzisiaj...
Nie wyjedziemy. Cześć, wpiszę dziewięć dziewięć siedem.
Nie, mam... No i się zesraliśmy w gacie. Widzowie, nie podołaliśmy, bo jakiś kod nas pokonał. Ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Kod Jawaan, wpadajcie do Puzonika, Instagram Jawaanek. Siemanko, cześć!